Goście magazynu ekonomicznego w ramach misji mediów publicznych spotykamy się ze związkowcami, żeby spojrzeć na gospodarkę przez pryzmat, przez punkt widzenia pracowników. Pan Mikołaj Machowski, N S Z Z Solidarność. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
I pan Mirosław Grzybek, O P Z Z, szef branży przemysłowej i członek Rady Dialogu Społecznego. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
No i jak się ma dzisiaj branża przemysłowa?
Branża przemysł obecnie przeżywa dość spory kryzys, bo od kilku lat ma coraz gorsze jakby warunki funkcjonowania, związane też przede wszystkim z zwiększonymi kosztami produkcji, zwiększonymi kosztami funkcjonowania, pewnymi decyzjami politycznymi, bo mamy wysokie koszty energii. Wiele zakładów, jak i również produkcji jest obarczone emisją dwutlenku węgla. Proszę sobie wyobrazić, że na przykład wyprodukowanie jednej tony stali to jest obarczone dwoma tonami dwutlenku węgla, a wartość tego jednej dwutlenku węgla to jest czasami, w zależności od giełdy, ale prawie do stu euro. Więc polskie hutnictwo, polskie stalownictwo, nawet można powiedzieć europejskie, bo to jest jakby szerszy wymiar, boryka się coraz większymi problemami i to już akurat widać, bo jeżeli powiedzmy w Chinach jest jeden procent większej produkcji, czy jakby, jakby zapasu produkcji, to w Europie to jest dziesięć procent. Można powiedzieć, że Europa potrzebuje tej stali, potrzebuje tego hutnictwa, tylko coraz więcej jak gdyby nie bardzo się opłaca produkować, bo są tak wysokie koszty produkcji, że my jako pracownicy, którzy są zatrudnieni w tej branży, to tak i w Polsce, jak i również na, na forum europejskim, bo mamy kontakty, rozmawiamy z naszymi kolegami z różnych, z różnych zakładów, również tych branży. Obawiamy się, że po prostu w najbliższym czasie, jeżeli nie będzie jakiejś, jakiejś spójnej polityki europejskiej dotyczącej hutnictwa czy stalownictwa, to ten najstarszy przemysł, który dał przecież podwaliny wspólnocie europejskiej, prawda? No bo w czterdziestym ósmym roku to była wspólnota węgla i stali. O ile węgiel, powiedzmy, w tej chwili wiemy, jak przeżywa ogromne trudności, natomiast nie wyobrażamy sobie funkcjonowania nowoczesnej gospodarki, nowoczesnej Europy bez, bez stalownictwa. A widzimy, że Europa po prostu przegrywa ten, ten dystans jak gdyby gospodarczy i ekonomiczny z Chinami, no bo Chiny nie są obarczone aż tak wielkimi kosztami produkcji, jak ma to w Europie. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że każdy chce żyć w naturalnym środowisku, korzystnym środowisku, prawda? Chcemy tą, ten klimat, jak i również środowisko zastosować dla następnych pokoleń, no ale niestety nie jesteśmy w stanie rywalizować, bo albo będzie to wspólna polityka światowa i wszyscy, wszystkie koncerny będą jak gdyby chronić to środowisko, albo Europa po prostu, no brzydko sobie mówiąc, strzelimy sobie w kolano, że będziemy, wyprowadzimy, że wielkie koncerny, które w tej chwili skupiają tą produkcję przemysłową, wyprowadzą tą, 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 tą poza, poza Europę. Zresztą to widać nie tylko w przypadku stalownictwa, bo to hutnictwo, można powiedzieć przemysł motoryzacyjny, również te same problemy ma przemysł, przemysł ten chemiczny, ale również i cementownie też ostatnio mają ogromne trudności właśnie z tym rywalizacją, powiedzmy, na rynku europejskim z, z, z towarami spoza, spoza Unii Europejskiej. Także to jest taki dość skomplikowany problem.
Czyli tu chodzi o to, że żeby to wszystko wyprodukować, to trzeba wyemitować C O dwa. No tam z tych kominów leci. Tam.
Tak.
I teraz za tę emisję tego C O dwa trzeba płacić kary. I to te kary, te pieniądze wydane powodują, że to, co jest produkowane, no jest droższe. A w innych częściach świata jest taniej, bo nie ma tych kar.
Tak.
I teraz Europa potrzebuje na przykład stali, no żeby choćby produkować te samochody, a no nie opłaca się kupować tej stali produkowanej w Polsce czy w Niemczech i w związku z tym skąd Europa bierze tę stal?
No, można popatrzeć, jak patrzymy na polski rynek. Polski rynek jest gdzieś około dwanaście, dwanaście milionów ton stali. Polska gospodarka zużywa. Polskie huty, polskie stalownie mają możliwości produkcyjne na poziomie dziesięciu milionów ton stali rocznie.
Czyli dwanaście zużywamy, dziesięć moglibyśmy robić w kraju.
A produkujemy, polskie huty i stalownie produkują tylko sześć milionów. Czyli po prostu te sześć milionów pochodzi albo spoza, w ramach Unii Europejskiej lub też spoza Unii Europejskiej. Więc tu jest...
Czyli z Chin, z Indii, tak?
Tak, tak, z Chin, z Indii, z Ukrainy również, prawda, no bo mamy w tej chwili te, te umowy, które pozwalają Ukrainie wozić towary z Turcji, tam gdzie nie ma tego dwutlenku węgla, tam gdzie nie, producenci nie są, tak, ale nie są obarczeni, nie są obarczeni tymi, tymi, tymi karami.
Znaczy on jest, tylko tam nie płacą tych kar. A z cementem jak jest?
Z cementem jest podobna ta sama sprawa. Tak samo powiedzmy koszty wytwarzania cementu, tony cementu to jest około tony dwutlenku węgla i też polscy producenci obawiają się, że powiedzmy te koszty funkcjonowania są coraz, coraz, coraz gorsze, bo te cementownie są bardzo nowoczesne, są, spalają powiedzmy również śmieci, prawda, bo to też jest ważne, są w pewnym ciągu eko, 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 ekologicznym. Więc, ale niestety ten, ten węgiel, znaczy, przepraszam, ten cement, który przyjeżdża spoza Unii, spoza Unii Europejskiej, na przykład z Ukrainy, jest około stu do dwustu złotych tańszy na tonie, więc trudno teraz powiedzmy tym producentom, którzy korzystają, czy inwestycje, inwestorom, nie obniżyć sobie kosztów funkcjonowania, budowania dróg, domów, powiedzmy, nie korzystając z tej, tej możliwości, prawda?
Czyli to nie chodzi tylko o te kary, ale też o to, że jak się zainwestuje na przykład w cementownię i produkuje ten cement w taki sposób, żeby nie płacić kar, bo się nie emituje tego dwutlenku węgla, no to z kolei trzeba w kosztach tego cementu uwzględnić te inwestycje. I to również powoduje, że taniej jest kupić cement z Ukrainy.
Spoza, poza, poza Unią Europejską, bym powiedział tak ogólnie, bo to jest ważne.
I to wszystko z powodu Zielonego Ładu.
Między innymi tak, ale to są decyzje takie polityczne, z którymi e, ciężko nam, powiedzmy, jako związkowcom, e, można powiedzieć, znaczy z jednej strony zgadzamy się z tą jakimś polityką e, europejską, więc Zielonym Ładem, jak gdyby założeniami, ale z drugiej strony jak gdyby nie możemy pozwolić na to, żeby ten Zielony Ład, powiedzmy, czy ta polityka europejska e, likwidowała nasze miejsca pracy w przemyśle. Więc, więc tutaj e, albo
A jeszcze proszę, zanim oddamy głos Solidarności, która <laughs> słucha też, czy z tego tytułu już na przykład następują jakieś zwolnienia w przemyśle w Polsce?
no na przykład takim symbolem, powiedzmy, byłoby, powiedzmy, likwidacja, znaczy likwidacja zakładu, który wytwarzał silniki wysokoprężne w Bielsku Białej.
Mhm.
To też była, co prawda była to też narracja Stellantisu, ale podbudowana, powiedzmy, tym, że po dwa tysiące trzydziestym piątym roku według dyrektywy Unii Europejskiej nie będzie możliwości rejestracji samochodów Unii Europejskiej silnikami spalinowymi. Więc można powiedzieć, że też jakby umarł pewien symbol motoryzacji w Bielsku Białej, gdzie przecież w siedemdziesiątym trzecim roku było wielkie otwarcie Malucha, gdzie był wielki rozwój tej motoryzacji. To jest taki jakby też symbol, bo pierwsze mieliśmy upadek włókiennictwa w, w Bielsku Białej, spore zakłady, które produkowały sukno. No a teraz mamy troszeczkę też taki kolejny symbol, czyli po sześćdziesięciu latach, właśnie pięćdziesięciu latach mamy jak gdyby zamknięcie tego zakładu, który był symbolem, symbolem wtedy nowoczesności w latach, w latach siedemdziesiątych. To też jest jedna z takich jakby, jakby kamyczków. Co prawda przemysł motoryzacyjny w Polsce istnieje, on będzie istniał, tylko jak gdyby powolutku jest tak jakby tak troszeczkę coraz zanika.
No też nie wiadomo, co będzie w związku z tym, co pan mówi, z przemysłem na przykład w Niemczech, który obsłu- motoryzacyjnym, który obsługuje tak wiele zakładów pracy w Polsce.
No, motoryzacja. No tutaj mamy sporo, można powiedzieć, że dużo...
Nie?
Za...
To za chwilę do tego wrócimy.
A proszę o tego.
Teraz Solidarność i pan Mikołaj Machowski. A jak Solidarność patrzy na ten Zielony Ład i na tą całą po- po- politykę właśnie związaną z ekologią?
Trochę, <clears throat> trochę się uśmiecham, ponieważ no wiadomo, jak Solidarność patrzy na Zielony Ład. Urządziliśmy dużą demonstrację w Warszawie przeciwko temu. Gorąco się sprzeciwiamy, ponieważ uważamy, że to będzie śmierć takiego przemysłu, jaki istnieje teraz w tej chwili w Polsce, a nie widać sygnałów, żeby rząd planował jakoś pomóc w transformacji tak naprawdę tego przemysłu. To wszystko się sprowadza w tej chwili do, prawda, tego wolnego rynku, niewidzialnej ręki rynku, no, która nie działa. I, a właśnie zakłady, pierwsze zakłady już się zamykają, są pomruki o kolejnych i tutaj nie, nie widać, żeby było lepiej. I wracając już do tej stali chociażby, to przez wiele lat europejska i polska stal wygrywały na tym, że Oprócz tego, no, że była blisko, to była o wiele wyższej jakości niż stal, stal produkowana w Chinach czy w Indiach, ale oni nadrabiają ten dystans technologiczny. I już niedługo nie będzie tego impulsu, żeby kupować stal z Polski czy Europy, po prostu dlatego, że nawet jeśli jest droższa, to po prostu jest lepsza i do pewnych zastosowań można użyć wyłącznie tej stali najwyższej jakości. Więc tutaj no, bardzo niechętnie patrzymy na Zielony Ład i to, co jest planowane. Ja tu mogę opowiedzieć taką bardziej osobistą anegdotę związaną z Zielonym Ładem i ogólnie tymi wszystkimi postępowaniami ekologicznymi, które teraz się wprowadza. Taka, że mam dwuletniego synka, który niedawno nauczył się chodzić i jak chodzi, no to głowę ma ciut wyżej niż te rury wydechowe samochodów spalinowych. I z jednej strony bardzo bym chciał, żeby no, nie musiał wdychać tych spalin, ale z drugiej strony sam mam taki samochód, diesla, i uważam, że no, w sytuacji, kiedy coś się stanie, kiedy muszę go zawieźć do lekarza, do szpitala, no to potrzebuję tego środka transportu. W tej chwili w Warszawie, zwłaszcza w dzielnicach peryferyjnych, już nie wspominając o jakichś bardziej odległych wioskach czy mniejszych miastach, nie ma komunikacji publicznej, żeby taki transport zastąpić. Więc co się stanie z tymi rodzinami po, po trzydziestym piątym roku?
A o jakiego rodzaju wsparcie na transformację tych zakładów hut zabiegacie? Czy to są jakieś konkretne propozycje ze strony związków zawodowych? No nie wiem, tam zakłady Kruppa w Niemczech, oni swego czasu dostali takie parę milionów euro, żeby się trochę przestawić.
Znaczy, poz- polityka rządów Niemiec i Polski do własnego przemysłu jest zupełnie inna. Niemcy potrafią jako tak, nie powiem, że obejść, może obejść, może nagiąć regulacje unijne, że zapewniają bardzo aktywne wsparcie dla przemysłu, transformacji, jego dofi- szeroko dofinansowują. U nas to się ucina właśnie mówiąc, że to byłoby wbrew regułom europejskim. Natomiast w Niemczech czy we Francji, a nawet we Włoszech takie wsparcie można zapewnić, więc nie wiem, dlaczego w Polsce to nie działa.
Nie działa?
Znaczy tutaj jedynie, jedynie taką formą pomocy rządu to było to, że jako związki zawodowe walczyliśmy w Radzie Dialogu Społecznego na temat dofinansowania również dla przemysłu energochłonnego, które nastąpiło. Ale uważam, że było takie dofinansowanie rzędu proszę, pięciu miliardów.
Było takie dofinansowanie. To duże?
Dla miliardów było, znaczy może nie kwestia tego wysokie koszty energii, żeby, żeby ten przemysł
pięć miliardów złotych na to, żeby się przestawić.
Czyli opóźnienie sytuacji tak naprawdę, a nie rozwiązanie.
miał opóźnienie, ale, ale tutaj tu,
Czyli nie na przestawienie, tylko na wyrównanie tych mhm.
na wyrównanie kosztów energii, dlatego że koszt energii w Polsce no, wielokrotnie jest wyższa niż, niż w Niemczech, prawda, najbliższy sąsiad.
różnic.
I to też jak gdyby ten przemysł niestety cierpi na tym, że Pewne decyzje polityczne, jak i rządowe, powiedzmy, powodują to, że ta energia jest zbyt droga i tutaj wnioskowaliśmy w Radzie Dialogu Społecznego, to nam się udało przeforsować, żeby było takie dofinansowanie, wiele zakładów z tego skorzystało, powiedzmy, ale to jest jak gdyby kropla w morzu potrzeb, natomiast tutaj jak gdyby jako związki zawodowe też y, oczekujemy od rządu pewnego tego wsparcia, tej, tej takiej jakby, jakby można powiedzieć, polityki gospodarczej, polityki przemysłowej długofalowej, bo to, co to powiedzmy kwestia z tego, że od kilku lat do kolejnych ekip rządowych jako P Z zwracamy się właśnie o politykę przemysłową, o to, żeby ci przedsiębiorstwa, którzy funkcjonują w tych trudnych warunkach, hutnictwo, stalownictwo, przemysł chemiczny, cementowy, jak i motoryzacyjny, widziały pewną jak gdyby konsekwencję pewnych zdarzeń i, i, i wydarzeń, powiedzmy, jakby tak pewną stabilizację, bo jeżeli nie będzie jakiejś takiej subwencji czy pomocy, powiedzmy, tak jak na przykład jest w Chinach, prawda, bo tak w Chinach słyszymy o tym, że jest pewna subwencja dla, dla przemysłu energochłonnego, dla przemysłu motoryzacyjnego, dla hutnictwa, powiedzmy, te wyroby są
A co pan rozumie przez to? Czyli oni poza tym, że nie płacą tych kar,
kar, jeszcze mają subwencje, dlatego tak mogą rywalizować na, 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 na światowym rynku właśnie z wyrobami europejskimi, więc, więc tutaj jakby takiej, takiej polityki przemysłowej, zresztą Europa też, można powiedzieć, że chodzi o motoryzację, no puściliśmy w, w samochody elektryczne, bardzo fajnie, fantastyczna ta sprawa, tylko że te samochody po pierwsze są drogie, trudno jest czasami gdzieś ładować, no ta infrastruktura też nie nadąża, powiedzmy, za tym. Też można powiedzieć, że Chińczycy w tej chwili, kiedy kiedyś rywalizowaliśmy, powiedzmy, e, to była w zasadzie gumka, gdzieś chińskie pióro i tak dalej. W tej chwili te wyroby są wysoko przetworzone. Te samochody już, można powiedzieć, spełniają te warunki europejskie. No więc jeżeli polski, europejski, powiedzmy, klient dostanie samochód w przeliczeniu na polskie złotówki sto tysięcy, ten samochód taki pełny wyposażony, europejski za sto pięćdziesiąt tysięcy, no to panie dyrektorze, no siłą rzeczy ten, ten klient wybierze ten samochód za sto tysięcy, spełniający te same warunki. Więc tu jest jak gdyby ta, ta, ta rywalizacja, powiedzmy, rywalizacja między, między gospodarcza, między Europą, Chinami, Stanami Zjednoczonymi. Stany Zjednoczone oczywiście wielokrotnie były też taki, jak Trump, prawda, był prezydentem, narzucił pewne cła. Myśmy myśleli, że ten C B A M, który w tej chwili Unia Europejska forsowała,
nie no, Trump się odwołuje do tego, co pan mówi. On mówi w Stanach, mówi, wrócimy z tym przemysłem tutaj, zrobimy cła, znowu się wszystko będzie kręcić.
no, No, no tak, ale, ale myślimy, że Unia Europejska jest bardziej otwarta, więc uważaliśmy, że ta dyrektywa dotycząca C B A M-u, czyli, czyli tego śladu węglowego, e, natomiast jak gdyby te, te mechanizmy jakby troszeczkę nas zawiodły, bo miało być to od, od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego, a się okazuje, że od pierwszego stycznia dwudziestego szóstego, więc, e, więc jak gdyby na razie te firmy tylko raportują.
A ciekawe to, co, co pan mówi o tej polityce ekonomicznej, polityce gospodarczej jeśli chodzi o przemysł? Bo też czytałem niedawno w Rzeczpospolitej taki duży tekst profesora Grzegorza Kołodko, który zresztą w przyszłym tygodniu będzie gościem magazynu ekonomicznego Polskiego Radia R D C po dziewiątej. No i profesor w puencie tego tekstu, który właśnie jest o, też o przemyśle, o gospodarce, pyta, kto jest takim głównym ekonomistą kraju. Jak rozmawiałem z różnymi ludźmi o tym tekście, to mówią, no ale po co nam taki ekonomista? No ja mówię, no żeby miał może jakiś taki właśnie plan gospodarczy. No ale po co nam taki plan? Przecież jest rynek, niech te firmy lepsze wygrają, gorsze przegrają. A jak wy na to patrzycie? Czy potrzebny jest taki główny ekonomista e, kraju, polityka gospodarcza e, kraju, czy to powinien wszystko załatwić rynek? Panie Mikołaju.
<clears throat> Raz, że te mechanizmy wolnorynkowe to tak naprawdę nie działają w rzeczywistości, ponieważ no, jest wielu graczy, którzy, którzy często stosują różne zagrywki, które no, nie są zgodne z tym ide- ideami wolnego rynku, właśnie cła, blokady, certyfikaty, subwencje. No właśnie przykład Chin jest taki, że oni na przykład właśnie w kwestii samochodów elektrycznych tak mocno dofinansowują swoją produkcję baterii, że oni to właściwie te samochody, o których pan mówił, oni praktycznie produkują bez zysku po to, żeby najpierw wykończyć <laughs> europejskich producentów. Więc no tutaj w takiej sytuacji nie można mówić o wolnym rynku, kiedy jedna strona tak mocno dofinansowuje swoich producentów, tak że inni nie mogą konkurować. Więc tak, przydałby się ktoś taki, który by, no nie powiem, że sterowałby, ale no dawałby jakieś, może sporządzałby jakieś plany, albo przynajmniej analizował skutki tego, co może się stać, bo w tej chwili tego nie widać.
A w obecnym układzie potrafiłby pan wskazać jakiegoś głównego ekonomistę kraju? Takiego?
Tak, nie, no, takiej osoby nie, nie znam, żeby mogła być.
A mamy jakąś spójną strategię właśnie ekonomiczną, jeśli chodzi o przemysł?
Nie, no tutaj nie mamy. No zresztą pan tutaj kolega z O P Z Z mówił, że właśnie, że od wielu, wielu lat nie mamy takiej polityki.
A powinniśmy mieć?
Powinniśmy mieć.
Mhm. Dlaczego?
To znaczy kwestia tego uważaliśmy, że, bo przecież niedawno minęła pierwsza rocznica wyborów, prawda, piętnastego października, w momencie, kiedy premier rządu Donald Tusk zapowiadał powstanie Ministerstwa Przemysłu w Katowicach, które zostało utworzone pierwszego marca, uważaliśmy, że Marzena Czarnecka, pani Marzena Czarnecka, uważaliśmy, że wówczas te tematy przemysłowe będzie skupiała w swoich rękach.
A pamiętamy, kto jest ministrem przemysłu?
Natomiast nadal okazuje się, że niektóre tematy są w Ministerstwie Klimatu, niektóre są w Ministerstwie Infrastruktury, a niektóre w Ministerstwie Rozwoju i Technologii. No i tutaj mamy też jakby taki...
Ksiądz pana wini, pan księdza, a nam biednym zewsząd nędza.
Mamy, mamy, kiedyś mieliśmy Ministerstwo Gospodarki, panie redaktorze, i to jak gdyby było skupione w jednym, w jednym, w jednym, w jednym, w jednym dziale.
A to też jest kolejny ciekawy wątek, bo też wielu ludzi mówi, którzy się tym zajmują, że nas trochę załatwiają te silosy. Każde ministerstwo to jest osobny silos.
I one zamiast współpracować, rozwiązywać jakiś problem jeden, no to skupiają się na tej wzajemnej rywalizacji i osobno się tego nie da zrobić.
No tutaj czasami jak nosimy jakiś yy, problem na Radę Dialogu Społecznego, to tak mówimy, to jest moja działka, ale powiedzmy to należy do Ministerstwa Klimatu, prawda, bo to przecież emisja dwutlenku węgla, jeżeli chodzi o przedsiębiorstwa państwowe, no to jest Ministerstwo Aktywów Państwowych, prawda, bo są jeszcze.
Ale to uważacie, że na przykład ministerstwa powinny być inaczej zorganizowane?
Może gdyby kwestia, gdyby decyzyjność była, decyzyjność powiedzmy była w jednych, w jednych ministerstwo, na przykład gospodarki, to pani minister, kiedyś było Ministerstwo Gospodarki, które skupiało wszystkie te elementy, prawda, no potem to zostało rozczłonkowane, w jakim celu, nie trudno mi powiedzieć, natomiast y, uważam, że Ministerstwo Gospodarki to było mocne, silne, takie, które skupiało te wszystkie, wszystkie elementy.
Czyli takie duże Ministerstwo Przemysłu, które ma pod sobą wszystko.
Jeżeli minister, powiedzmy, przemysłu, znaczy minister gospodarki powiedział tak, to wtedy powiedzmy poszczególne resorty wtedy realizowały te, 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 te. Natomiast teraz, no to później nawet jak zbiera się zespół w Radzie Dialogu Społecznego, no to jak nie ma tego ministerstwa, no to czy przedstawiciela ministerstwa, no to, bo różne są też zadania, no to wtedy powiedzmy musimy to przełożyć na następny temat i taki trochę robi, niby temat omawiamy, ale jednocześnie nie, jak gdyby nie ma konkluzji kończącej, czy powiedzmy jak gdyby efektu końcowego, na które czekają zakłady pracy i my jako pracownicy też, bo
A to ministerstwo w, a to ministerstwo w Katowicach to nie odgrywa takiej roli.
odgrywa, to znaczy spotkamy się z panią Marzeną Czarnecką, mamy dialog, prowadzimy, e, tylko widzimy, że jakby decyzje są bardziej polityczne, jak gdyby na szczeblu, na szczeblu samego premiera, dlatego też e, po ostatniej naszej Radzie Federacji znowu napisaliśmy apel do, do premiera, e, że gdyby czekamy na, na decyzje polityczne.
No ale premier zajmował się powodzią, teraz zajmuje się migracją.
No tak, ale, ale no, czekamy mhm. też na decyzje polityczne, no, zwłaszcza w kontekście tego, że od pierwszego stycznia Polska będzie miała prezydencję w Unii Europejskiej. Pani Teresa von der Leyen mówi o tym, że gospodarka, że przemysł, że będzie to jak gdyby główna narracja, narracja przemysłowa, więc jak gdyby narracja Unii Europejskiej, więc jak gdyby uważamy, że mo- może to, to jest właśnie ten czas, żeby premier Polski jakby mocniej zaakcentował sprawy przemysłu, powiedzmy, na, na forum europejskim. No mamy również raport Draghiego, który mówi, że no niestety ta europejska gospodarka trochę traci konkurencyjność, więc y, główny specjalista...
No tak, Draghi mówi o agonii hmm. Europy właśnie ze względu na utratę konkurencyjności.
No, no i tak mówię, tutaj mówimy o polskiej, o polskiej myśli gospodarczej, polskiej polityce, ale w kontekście oczywiście Unii Europejskiej, no bo od dwudziestu lat, od dwudziestu jeden lat, dwudziestu lat, bo w tym roku miała dwudziesta rocznica wejścia Polski do Unii Europejskiej, dajemy sobie sprawę, że jesteśmy prawie jednością, te pewne rzeczy, dyrektywy jak gdyby przekładają się na również
No dobrze, a co pana zdaniem w takiej po polityce go gospodarczej, w takim strategicznym dokumencie, jak rozumiem, to powinno się znaleźć w Polsce?
przede wszystkim ochrona polskiego przemysłu, bo
No ceł nie możemy zrobić, bo jest Unia, nie?
znaczy, znaczy to jak gdyby Chodzi o to, żeby...
Znaczy, znaczy ceł nie możemy zrobić, ale możemy walczyć na forum Unii Europejskiej o bardziej korzystne regulacje, bardziej korzystną dla nas interpretację pewnych przepisów, właśnie po to, żeby zdobyć lepsze dofinansowanie dla trans- prawdziwej transformacji, a nie na e, opóźnianie pewnych e, skutków.
Czyli pieniądze dla zakładów przemysłowych, które się przestawiają na te nowe reguły gry, tak żeby one wyprodukowały coś, co wytrzyma konkurencję z Chińczykami, którzy nie płacą kar, a za to dostają dofinansowanie od państwa.
Tak. Tak.
Na przykład takie coś.
Na przykład.
Nie?
A jeszcze ch- chciałem nawiązać do tego, co pan mówił o rozdrobnieniu tych ministerstw. To takim ubocznym skutkiem rozdrobnienia ministerstw, oprócz tego, że one same w sobie nie potrafią uzyskać głosu, jest to, że w takiej sytuacji dominującą rolę, jeśli chodzi o politykę ekonomiczną, ma Ministerstwo Finansów, które ma zupełnie, jakby no jest głównym finansistą kraju, a nie ekonomistą. Patrzy wyłącznie na to, żeby się tam plusy z minusami zgadzały, a nie patrzy właśnie, nie, nie potrafi spojrzeć na dłuższą perspektywę właśnie w perspektywie przemysłu czy gospodarki ogólnie.
A, czy to jest wada tej sytuacji, w której nie ma tego głównego ekonomisty?
Tak.
Czyli w sumie panowie się zgadzają z tym, co pisze profesor Kołodko.
Profesor Kołodko od wielu lat ma takie mocno lewicowe, bym powiedział, poglądy. No sam wychodził jakby z partii, był nominowany na pozycję e, wtedy ministra przez S L D, e, więc i, ale ma takie poglądy właśnie mocno e, właśnie lewicowe, takie propracownicze też efektywnie.
<laughs> Premiera.
Czyli pan też tak lewicowo patrzy z tym głównym ekonomistą kraju, że jednak jakiś...
Znaczy Solidarność ma jakby pogląd, jakby taką łatkę prawicową, ale wynika ona z takiego ogólnego konserwatyzmu światopoglądowego. Natomiast gospodarczo jesteśmy jak najbardziej propracowniczy, pro, no, pro przemysłowi krajowemu, tak.
A ten obecny rząd, który jest, to on jest taki bardziej właśnie proprzemysłowy, propracowniczy, czy jaki?
No, propracowniczy nie jest. Tutaj proprzemysłowy wychodzi, że też nie bardzo.
To jaki jest?
Znaczy, mam nadzieję, że to się zmieni. To znaczy, tak jak mówię, no, jeżeli ostatnio właśnie pani Teresa von Leyen, bodajże wczoraj była, spotkała się ze stroną społeczną i właśnie mówiła na temat ochrony tego przemysłu w Europie, więc mam nadzieję, że od pierwszego stycznia, kiedy przejmiemy prezydencję w Unii Europejskiej, to również nasz premier, nasi, nasi ministrowie również podejmą ten temat i będzie tak gdyby myślą przewodnią, bo
Mirosław Grzybek, O P Z Z, szef branży przemysłowej i członek Rady Dialogu Społecznego. Dziękuję panu bardzo.
dziękuję bardzo.
I Mikołaj Machowski, N S Z Z Solidarność. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Ja się nazywam Grzegorz Chlasta. To był magazyn ekonomiczny Polskiego Radia R D C. Wydawcą tego magazynu była Julita Nobis. No a za tydzień po dziewiątej zapraszam Państwa na spotkanie z profesorem Grzegorzem Kołodką w magazynie ekonomicznym Polskiego Radia R D C.